Moja najlepsza przyjaciółka odmówiła wcześniejszego powrotu z wakacji, aby być przy łóżku swojej umierającej córki po tym, jak ta przedawkowała leki. Udokumentowałam więc wszystko i zadbałam o to, by straciła prawo do opieki. Dziś czai się w przebraniu przed nowym domem swojej córki. Moja najlepsza przyjaciółka, Kinga, zawsze marzyła o byciu matką. To jest w tym wszystkim najdziwniejsze. Odkąd byłyśmy nastolatkami, ciągle mówiła o tym, jaką będzie mamą i ile będzie miała dzieci. Kiedy więc urodziła się Lila, Kinga była w siódmym niebie, a ja cieszyłam się razem z nią. Nigdy nie widziałam jej tak promiennej. Nasze córki, Lila i moja Maja, dorastały razem jak siostry, spędzając weekendy i święta w swoich domach. Przenieśmy się o 15 lat do przodu. Kinga poprosiła, czy mogłabym zaopiekować się Lilą przez tydzień, podczas gdy ona wybierze się na samotne wakacje na Kretę. Nie było to nic niezwykłego. Kinga lubiła swoje wyjazdy, a Lila i tak praktycznie mieszkała u mnie. Pierwsze 2 dni minęły spokojnie. Typowe nastoletnie sprawy, maratony na Netflixie, niezdrowe jedzenie, wszystko to. Ale trzeciego dnia sytuacja się zmieniła. Na kolacji zawołałam Lilę z jej pokoju, ale nie odpowiedziała. Maja powiedziała, że nie widziała Lili od lunchu, a w moim żołądku osiadło dziwne uczucie. Weszłam na górę, zapukałam do jej drzwi, ale nic. Próbowałam otworzyć drzwi, ale były zamknięte. Lila nigdy nie zamykała drzwi na klucz. Coś było nie tak. Złapałam klucz z szuflady w korytarzu i otworzyłam drzwi. Serce waliło mi jak młotem. Lila leżała na łóżku, ledwo oddychając, otoczona pustymi buteleczkami po lekach i złożoną notatką. Obraz mi się zamazał, gdy wybierałam numer 112. Maja stała za mną zamrożona, płacząc i pytając, co się dzieje, ale nie mogłam znaleźć słów. Wszystko potoczyło się szybko. Przyjechała karetka, a ja odpowiadałam na pytania ratowników, jednocześnie go rączkowo pisząc do sąsiadki, by zaopiekowała się Mają. Karetce zadzwoniłam do Kingi. Wciąż była w kurorcie. Przez dławiące łkanie opowiedziałam jej, co się stało, ale zamiast brzmieć choć trochę zmartwioną, Kinga zawahała się, a potem powiedziała: czy to naprawdę takie poważne? Może po prostu chciała zwrócić na siebie uwagę. Poczułam, jak żołądek mi się ściska, a głowa kręci z niedowierzania. W szpitalu lekarz wyjaśnił, że Lila potrzebuje płukania żołądka. Natychmiast napisałam do Kingi. Z pewnością teraz zrozumie, jak poważna jest sytuacja. Ale następna wiadomość od Kingi odebrała mi dech. Zobacz tutaj finał.